Gdzieś bardzo, bardzo daleko leciały sobie listy. Tak, tak, to listy do świętego Mikołaja. Dzięki nim Mikołaj wie, o czym marzy każde dziecko. Hmm, hmm. kogoś tu brakuje. Co to? List od dzieci już przyszedł. Haniu, Marcelinko, Franku, witam was. O, to są moi mali pomocnicy. Te słodziaki są ze mną wszędzie. O, i tu też. Wezmę tylko moje okulary. O, o, już lepiej. Marcelinko, Franku, przed zaśnięciem czytałem o Was. Wiem, że cały czas bawicie się razem. Jesteście z Polski, prawda? Wszyscy mówią, że bardzo szybko rośniecie. To niesamowite. Podobno bardzo lubicie bawić się zabawkami. Chciałbym was pochwalić za to, że dzielicie się zabawkami. Wiem też, że nie możecie się już nie doczekać. Haniu, Marcelinko, Franku. A to chyba wasze zdjęcie z wakacji, ale cudownie. No dobrze, już wystarczy. Chodźmy lepiej sprawdzić listy od dzieci. To jest najważniejsza sprawa. Zaraz, zaraz. Nie mogę wejść w piżamie, bo znowu będę śmiał się z mojego wielkiego brzucha. Muszę jakoś opanować ten artystyczny chaos na mojej głowie. A, tak, tak, jazdeczko. Wiem, że to nie fryzura na balkar nawałowy. Czekaj może wąsa podetnę. Nie, wąsa lepiej, nie. Tysiąc lat mi rusz. A wąs musi być. Mikołaj bez wąsów, jak święta bez Mikołaja, jak flip bez flapa. No cóż, chodźmy już sprawdzić te listy. I... Ha, ha, ha. Tak, czapka z głowy, Mikołaj gotowy. Tutaj przychodzą listy od dzieci z całego świata. Zobaczmy, co tu mamy, o co mi ktoś prosi. No, ktoś zamówił sobie guzikami. Tylko jak go zapakować? Co my tu jeszcze mamy? A, zamówienie na misie. Dobrze, dobrze, tylko nie widzę zamówienia na wasze prezenty. Czy aby na pewno jesteście na mojej liście grzecznych dzieci? Hmm? Nie martwcie się, zaraz spytam elfa obserwatora, który cały rok was obserwował. Na pewno nam pomoże. Zadzwońmy do niego. Tam elfa obserwatora, tak dzwonię w sprawie a już wiem, o kogo. Tak, tak, przekażę oczywiście. A. A. Haniu, Marcelinko, Franku. Elw obserwator przekazał mi że czasami. Krzyczycie na siebie nawzajem. Czy to prawda? Przekazał też zalecenie. Bądźcie radośni i szczęśliwi. Na pewno dacie sobie radę. Zaraz, zaraz. A lista grzecznych dzieci powiedział, że jest tu na biurku. Ojej, ja teraz sprawdzę, czy jesteście na tej liście? Hmm. Mam na to sposób. Hmm. Co ja bym zrobił bez tych moich ukrytych talentów? Zobaczmy, czy jest tu wasze zdjęcie. Hmm. Ach, czekaj, czekaj. A tutaj nie ma, tu też nie ma. O, chyba jest. Ha, cudownie. Znaczy to, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Gratuluję. Co jeszcze tu mamy? O, a to list od Was. Przeczytamy uważnie i zobaczymy, co da się z tym zrobić. Haniu, Marcelinko, Franku. Hmm. Tylko co z waszymi prezentami? Trzeba koniecznie zawiadomić Elfy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Żeby zdążyły zapakować prezenty na zanie. Ach, wiem co zrobię. Hmm. Będę musiał wysłać ten list. No leć, kochany. Hmm. Marcelinko, Franku? Chodźmy czym prędzej do moich elfów zapytać, co z waszymi prezentami. O, a co tam moje małe elfiki? A, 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 o, faktycznie. Zapomniałbym o czymś bardzo ważnym. Drogie dzieci poznajecie? Umieściłem te zdjęcia tutaj, bo wiem, że oni naprawdę mocno was kochają. To prawdziwe szczęście mieć takie osoby wokół siebie. Gdy skończycie oglądać ten film, pamiętajcie, żeby przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo mocno kochacie. <gry> Kochane elfy, słuchajcie, mam dla was jedno specjalne zamówienie na prezent Czy dostaliście ode mnie list? Tak? No wyśmienicie No to gdzie są te prezenty? Ha, ha, drogie dzieci Wasze prezenty są już na sanach. Świetnie, czyli możemy ruszać Prezenty mam, leniwery najeżdżone. Aj, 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 mam nadzieję, że pamiętam, gdzie są hamulce. Cała na O Ale prędkość. do Tylko gdzie wy mieszkacie? A, spytam elfa obserwatora. Halo? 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 O, zasnął chyba. Od dziś nazwę go Elfem Śpiochem. A zobaczmy, gdzie mieszkacie. A, to tutaj, prawda? O, wyśmienicie. Teraz na pewno do was trafię. No, w drogę. We wish, you we, wish you we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.